Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was ze smooky eye dla początkujących. Koniecznie zostańcie ze mną na dłużej, zobaczcie cały odcinek, a być może moje porady Wam się przydadzą. Zapraszam! Na pewno nie jedna z Was widziała zarówno w czasopismach, jak i w komputerze, że wiele gwiazd na czerwonym dywanie nosi przydymione oko. To przydymione oko oczywiście nie musi być takie bardzo mocne i bardzo czarne. Może ono być tylko tak delikatnie e, przydymione, ale będzie bardzo ładnie wyglądało i bardzo też wydobywało kolor naszej tęczówki, jeżeli użyjemy odpowiednich kolorów. Jeżeli chcecie podbić kolor swojej tęczówki, to koniecznie zerknijcie na tą paletę barw. Jeżeli masz kolor zielony oczu, to na pewno Twoja tęczówka będzie wyglądała pięknie w kolorze pomarańczowym. No więc musimy po prostu patrzeć na to, co jest naprzeciwko naszego koloru oczu. Ja dzisiaj wykonam makijaż taki klasyczny z odcieniami brązu, bo takie też pasują, czyli takie kolory ziemi pasują dla każdego i dla wszystkich, zarówno na dzień, jak i na wieczór. Zaczynam od aplikacji cienia. Ja wybieram cień bazowy, czyli w takim jasnym, delikatnym kolorze i go będę aplikowała na całą powiekę ruchomą, a także troszeczkę powyżej. Akurat wybrałam do tego taki puchaty pędzelek, ponieważ tutaj będzie bardzo łatwa aplikacja. Ja czarną kredką obrysowuję sobie całe oko. Jeśli chodzi o grubość kreski, to tutaj przy kąciku zewnętrznym ona powinna być dużo, dużo grubsza i zwężać się, jak idziemy w stronę środka. Oczywiście ja tą kreskę wykonuję totalnie niestarannie, ponieważ ja i tak ją będę rozcierać, także nie <laughs> martwcie się o to, co teraz widzicie. Tutaj będzie po prostu kreska grubsza. Dół również podkreślam. Linia wodna również musi być podkreślona, żeby efekt był rzeczywiście takiego przydymionego, pięknego oka i seksownego spojrzenia. Ok, wygląda to następująco. Teraz biorę pędzelek i będę to po prostu rozcierała. Wygląda to następująco. Kolejny krok to nałożenie jasnego cienia na powiekę ruchomą.
Nałożę teraz ten jasny cień, to jest taki beż z drobinkami złota. Jeżeli chodzi o ten makijaż smoky, to ważne jest to, aby te granice wszystkie były roztarte, bo to ma być efekt przydymienia. O, ja nałożyłam sobie go na całą powiekę ruchomą, a do kącika nałożę taki jasny cień, żeby mi delikatnie rozświetlił spojrzenie. Dobrze, i teraz mogę rozetrzeć te granice jasnego cienia z tą czarną kredką. Następnym krokiem będzie aplikacja czarnego cienia w miejscu, gdzie nakładałam kredkę, żeby wydobyć jeszcze tą intensywną czerń spojrzenia. Aplikuję czarny kolor w tym miejscu, gdzie nakładałam kredkę. Wtłaczam go po prostu, gruntując poprzedni produkt. Jeszcze raz delikatnie rozetrę te granice. Dobrze. Kolejny krok to narysowanie ramy, czyli naturalnego naszego zaciemnienia. Ramę będę tworzyła z koloru brązowego, czyli z tego, delikatnie aplikując w miejscu, gdzie mamy naturalne wgłębienie, a także odrobinkę powyżej. I ja bardzo delikatnie będę aplikowała, w razie czego będę jeszcze dokładała więcej, żeby nie zrobić sobie po prostu plamy. I takimi kolistymi ruchami wprowadzam ten brązowy cień, tworząc po prostu załamanie dla tych z Was, które go nie mają na przykład, czy też chcą jeszcze bardziej uwydatnić. I ta góra, spójrzcie na to, musi się łączyć zawsze nam z tym dołem, bo my dążymy do kształtu oka y, migdała. Migdału. Pomyłka. <laughs> Ale można się pomylić. Wygląda to następująco. Ja jeszcze delikatnie ciemnym cieniem przyciemnię sobie tutaj ten kącik. Mieszam brąz razem z czernią. Następnie biorę pędzelek, nakładam jasny cień i będę rozcierała tutaj te granice.
Spójrzcie, wygląda to następująco. I ostatni krok to y, maskara do rzęs. Ok, no i ja zaaplikuję maskarę zarówno na dolne, jak i górne rzęsy. I aplikuję maskarę zgodnie y, z ruchem wzrostu naszych rzęs, także nie robię tego tak do góry, tylko tutaj w tym miejscu do góry, gdzie one idą do góry, a tu w bok, tak żeby stworzyć piękny migdał. I kocie spojrzenie. Okay. Może jeszcze delikatnie. Ja lubię takie troszkę posklejane rzęsy. Wiem, że nie każda z Was to lubi, ale moje dzisiaj takie będą, bo ja taki efekt bardzo, bardzo lubię. Tak się prezentuje moje oko. <laughs> Może macie duże porównanie. Według mnie bardzo łatwe do zrobienia. Ja się zaraz zabieram za drugie oko i będę gotowa do wyjścia. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie proszę Was o kciuki w górę. Bądźcie również z nami na bieżąco, więc koniecznie subskrybujcie nasz kanał. Dziękuję za obejrzenie i do następnego filmiku. Trzymajcie się cieplutko, cześć!